Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś sobie zagramy na kierownicy w Polish Car Driving. Będziemy sobie jeździć autobusem. No i co? Wsiadamy, wybieramy trasę. Pojedziemy sobie do Malechowa najpierw, a później z Malechowa do Darłowa. Także ruszamy. Oczywiście nie zapomnijmy o światełkach. Zapewne będziecie słyszeć dźwięk kierownicy, także od razu z góry przepraszam. I się coś zablokowałem. Nie wiem o co. O co się zablokowałem tam? Nie wiem. Nie wiem, o co się zablokowałem. Dobra, skręcamy. Oczywiście kierunkowskazów będziemy używać. Także co? Widzimy się już w sumie przy przystanku. Dobra widzowie, właśnie dojeżdżamy na przystanek, o którym mówiłem. I tutaj w tym autobusie nie trzeba zmieniać biegów, więc jest trochę gorzej, jak na kierownicy się gra o ile osób. Mam nadzieję, że wszyscy do mnie. Zapewne nie. Dobra, wsiadać panowie. Wsiadamy, wsiadamy, wsiadamy. Dobra, witam wszystkich, którzy tu są. O, bilecik ulgowy, nie masz sprawy, nie ma żadnego problemu. Tylko pytanie, czemu nie mogę sprzedać go? Jak widzicie, nie mogę go sprzedać. Dobra, zaraz będzie koniec. Chyba. Dobra. I jedziemy. Zamykają się drzwi. A my jedziemy na następny przystanek, który jest obok chyba szkoły jakiejś, tak mi się przynajmniej wydaje. Także jedziemy. O, przejedziemy sobie przez Intermarché. Jedziemy. Tylko jeszcze nie skręciłem kierownicą i się tak wydarzyło właśnie. Dobra, parkujemy.
Otwieramy. Dobra, ktoś kupuje bileciki. Dobra, nikt nie kupuje. Chyba wszyscy mają. Raczej nie. Jak każdy o tym wie. Dobra. Czy da się tutaj skręcić normalnie? Da się. Nie da się. Chciałem skrócić ten zakręt, ale się to nie udało. Nawet nie mogę przejechać sobie. Jeżeli chcecie odcinek następny z PCD na kierownicy, to koniecznie napiszcie to w komentarzu. To zobaczymy, czy będzie. Bo jak będziecie chcieli, to na pewno się pojawi taki odcineczek. I fajnie by było, jakbym jeszcze mógł skręcić tak normalnie. I będę parkował. Dziwnie się to jeździ, naprawdę. Dobra, mogę... Nie mogę otworzyć drzwi. Nie mogłem otworzyć drzwi. Dobra, jedziemy od zewnątrz. Dobra, nie mogę skręcić. I się zablokowałem znowu. O, prawie bym go przejechał. Ale udało się go wyminąć. Dobra, otwieramy drzwi. Ulgowy. Prawie bym w błota wjechał. Dobra. Ogromny łuk zrobiłem na tym zakręcie. Dobra, dawać mi światełko, lubię.
Policji nie ma, można jechać szybciej. I następny odcinek, jaki by miał się pojawić na kierownicy, to jak jedziemy ciężarówką lub, nie wiem, jakimś busem, tym Iveco, Iveco, nie wiem. O, i mandat dostaliśmy. W sumie ja dostałem. Ale drifta zrobiłem, który nie wypał. Dobra, otworzyłem drzwi, udało się. Cała traska autobusem to będzie jednak tylko jedna i to jest ta do Malechowa. W sumie. Bo więcej nie zdążymy raczej. Chociaż nie wiem. Dobra, jedziemy. Jeszcze bot we mnie przywali, albo ja w bota. Nie wiadomo. A ciemno jak nie wiem gdzie. Nie, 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 nie. Prawie bym przywalił w to. Dobra, autobusik naładowany jest. Jak widać. Dobra, ruszamy na Malechowo. Teraz na Rzeszczewo mamy przystanek. A Rzeszczewo jest obok radaru tamtego. Dobra, jeżeli Wam się odcineczek spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na moim kanale, bo lecimy teraz po 4000. No a jeżeli się to uda, to zrobimy jakiś specjal. Nie wiem jeszcze jaki. Jakiś się wymyśli. Możecie też napisać, jaki byście chcieli specjal. Także no, jeżeli byście chcieli oczywiście, to zostawcie łapeczkę. No i tą subskrypcję, o której mówię. Dobra. I bez gadania jedziemy teraz na Karwicę, potem na Malechówko.
Malechowo. No i Malechowo. Są dwa przystanki w Malechowie. Także na ten pierwszy... O, co tu się dzieje? A nie, to dwa autobusy tylko stoją. Dobra, myślałam, że coś poważnego się dzieje. Nie wiem, jeden wjechał w drugiego. Wyhamuję? Dobra, udało się. Udało się na szczęście wyhamować. Dobra, jedziemy z powrotem. Dobra, następny przystanek Malechówko. Więc ruszamy, nie? Widzowie. Następny odcinek z kierownicy. Myślałem, że zrobimy z trackera, ale następny odcinek będzie z Iveco. Tym nowym busem, tym dużym. Będzie następny odcinek, który pojawi się, w sumie nie wiem, kiedy się pojawi. Możecie pisać, kiedy byście chcieli. A my robimy już przedostatni w sumie prawie przystanek. Dobra, coś jedzie, to bot? Bot. Tu trzeba zwolnić, bo tu jest radar. W sumie trzeba zwolnić, bo przystanek tu w ogóle jest. Okej. I teraz będzie ostatni przystanek na dzisiaj. W sumie na ten odcinek. I wpadajcie na live'a, który odbędzie się w sobotę. O nie, o nie, powiedz, że on już kończy tutaj tą trasę. Dobra, na szczęście kończy. Już myślałam, że będę musiał czekać. No jedź. Panie jedziesz, czy pan nie jedziesz? Teraz ja będę jechał. Nie wiem jak. Wykręcę tu? No jakoś. Dobra, żeby nie było, że cała trasa zaraz się skończy i nie będzie tego. Dobra, udało się dojechać. Także widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. No i nie będzie tego. Dobra, udało się dojechać. Także widzowie.